Wycofy nigdy nie są przyjemne, ale czasami trzeba właśnie podjąć taką decyzję. W naszym wypadku było to siedemdziesiąt metrów w pionie przed szczytem. Dzień dobry bardzo, ja nazywam się Szymon Warsz, a dzisiaj film z serii Trekking dwa zero, czyli tej serii, gdzie realizujemy mniej oraz bardziej szalone pomysły na trekking. A dzisiaj zabierzemy się prawie na sam wierzchołek Koziego Wierchu. A jako że główny szczyt, główny cel nie został osiągnięty, to poopowiadam Wam trochę o umiejętności wycofu właśnie w górach. Będzie bardzo ciekawie. Lecimy!
Godzina czwarta czterdzieści, ja znajduję się w willi Łojasówka w Zakopanem i co? Zaraz wyruszam na szlak.
A więc tak, ruszam z Willi Łojasówka i ruszam dosyć prędko, jeszcze przed piątą, ponieważ plan jest taki, żeby wejść na Kozi Wierch z samego Zakopanego. Przed, przez Kuźnicę, przez Nosalową Przełęcz, przez Polanę Olczyską, przez Psią Trawkę, następnie na Rówień Waksmundzką
Psia Trawka szósta czterdzieści osiem i teraz kierunek Rówień Waksmundzka.
i potem do Wodogrzmotów Mickiewicza, gdzie Doliną Roztoki już normalnie, tak jak wszyscy, udam się szlakiem przez Dolinę Pięciu Stawów na Kozi Wierch. Wielu z Was pytało się mnie na Instagramie, dlaczego poszedłem na Kozi Wierch z samego Zakopanego, a ja odpowiadam po prostu, bo tak lubię, no więcej czasu spędzę w górach, więc są same pozytywy, same pozytywy i nie widzę tutaj żadnych minusów. Także tak właśnie zrobiłem i to jest moja odpowiedź na Wasze pytanie, dlaczego właśnie tak, a nie inaczej. Zawrócenie z drogi prowadzącej na szczyt nigdy nie jest przyjemnym doświadczeniem dla, dla człowieka. Jednak jeżeli dużo chodzimy po górach, to od czasu do czasu warunki pogodowe lub kwestie niezależne od nas będą nam kazały się właśnie wycofać. W moim życiu miałem no kilkanaście takich sytuacji, w których góra powiedziała, że nie tym razem. Pozwólcie, że tutaj opowiem wam właśnie jedną z nich.
Zadziwiająco mało ludzi dzisiaj idzie do Morskiego Oka. Jest godzina dziewiąta już. Nie wiem, nie wiem dlaczego, nie wiem. Ale tak, to jest odpowiedni czas na ubranie raków. Z tego względu, iż że wszystko jest wyślizgane i jest lodowisko praktycznie na każdym szlaku.
Po ubraniu raków ruszam już Doliną Roztoki i nadal pruszy śnieg. Nie będziemy frunąć daleko, a nawet zostaniemy właśnie w naszych polskich Tatrach. Ten szczyt to Mięguszowiecki Szczyt Czarny, czyli czwarty najwyższy szczyt Polski.
Prezentuje się on pięknie, fenomenalnie z samego Morskiego Oka. Można nie, na niego również wejść e, łatwym pozaszlakiem. Startuje się tam z przełęczy pod Chłopkiem, potem trawersuje się szczyt po stronie słowackiej i po niedługiej i łatwej stosunkowo wędrówce jest już się na samym wierzchołku. I mając na swoim koncie najwyższe góry Europy, no można by było powiedzieć, że będzie to dla mnie pestka, że to będzie łatwe, a jednak nie tym razem. To właśnie tę górę zdobyłem dopiero za czwartym razem. Pierwszy raz miała być piękna pogoda, ale już od Kazalnicy było pełne, pełne mleko, więc tylko e, zdobyliśmy przełęcz pod Chłopkiem, a następnie był wycof. Za drugim razem również prognozowana była przepiękna pogoda. Weszliśmy na przełęcz pod Chłopkiem, było fenomenalnie. Aż tu nagle, no dosłownie znikąd, pojawiły nam się chmury, e, dokładnie wtedy, gdy zeszliśmy ze szlaku. Ze względu na bardzo słabą właśnie tą orientację, bo tam jest też taki teren, gdzie jeżeli nie ma widoczności, to trudno, e, no to kolejny raz musieliśmy się wycofać. Za drugim razem już wtedy był taki niedosyt i pojawiło się pewne zdenerwowanie ze względu właśnie na nieosiągnięty cel. I teraz po raz trzeci. Trzecim razem rozpoczęliśmy wędrówkę, gdy nad Morskim Okiem były jeszcze chmury, ale tego dnia miało się rozjaśnić. I faktycznie prognozy się potwierdziły. Tego dnia pogoda zrobiła się piękna, ale okazało się, że spadło sporo śniegu. To już było taka, to już była taka jesień i spadł wtedy śnieg właśnie w Tatrach. A my nie mieliśmy ze sobą czekanów. No i co spowodowało właśnie odwrót. Z nad Kazalnicy musieliśmy się odwrócić. Tym razem piękna pogoda, ale czekanów nie było. I tutaj już nie ma co ukrywać, po tym trzecim odwrocie byłem, no krótko mówiąc, po prostu wkurzony.
No byłem tutaj już kilka razy zimą i definitywnie nigdy nie widziałem tutaj tyle śniegu. Naprawdę jest masę, masę śniegu spadło w tym roku w Tatrach.
No niestety często się tak właśnie czujemy, bo chcemy osiągnąć cel i jesteśmy już bardzo, bardzo blisko. Aż tu nagle duże stop. Dalej nie ma szans. Nie dzisiaj. Nie zrealizowaliśmy czegoś, w co włożyliśmy masę energii i wysiłku. Uważam, że w takich właśnie momentach uczucie rozczarowania jest całkowicie normalne, ludzkie. Jednak to, jak na to popatrzymy w nieco dłuższym zakresie, zależy wyłącznie od nas samych.
Możemy całkowicie się zdołować, ale wtedy jest bardzo łatwo o utratę, utratę koncentracji, która jest kluczowa podczas zejścia. Możemy też z drugiej strony podejść do tego jako do pewnej lek- lekcji. Tak się stało. Krótko, akceptujemy to i tyle. Co się odwlecze, to nie uciecze. Będziemy mieli podczas naszego życia wiele okazji do ataku na dany wierzchołek ponownie. Spokój i takie opanowanie podczas właśnie tego typu momentów są bardzo ważne. Pamiętajcie proszę, że frustracja nigdy nikomu, żadnemu z nas nie pomoże. Ona jedynie może ma szansę skomplikować tą całą sytuację. Gdy rozpoczynamy zejście, chwilę po tej decyzji o odwrocie, to jest to bardzo, bardzo ważny moment. W głowie wtedy często jesteśmy zdenerwowani, czujemy pewien niedosyt, taki dyskomfort i wtedy właśnie często brakuje nam skupienia podczas kluczowego dla nas właśnie zejścia. To może mieć katastrofalne skutki, bo osiemdziesiąt procent wypadków w górach dzieje się właśnie podczas zejścia. I dodajmy do tego jeszcze negatywne emocje. Niestety, ale jest to recepta na wypadek. Krótko mówiąc.
jedenasta dwadzieścia pięć i słynny dom bez adresu. Schronisko w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Dzień dobry.
Szarlotka była i szarlotki nie ma. Ja jej nie zjadłem. Teraz pewnie myślicie, łatwo się mówi, ale co jak szczyt nie zostanie osiągnięty po raz któryś z kolei. Ja właśnie tak miałem podczas tych kilku prób wejścia na Mięgusza Czarnego. Za trzecim razem już te emocje, nie będę tutaj ukrywał, po prostu zawładnęły nade mną. E, za każdym kolejnym wycofem spod tego samego szczytu chęć zdobycia danego wierzchołka niesamowicie rośnie. Jednak trzeba tutaj zachować zimną głowę, to jest bardzo, bardzo ważne. Są to momenty treningu dla naszej psychiki i dla naszego umysłu. Gdy wycofujemy się na przykład po raz trzeci, to mogą nam towarzyszyć nieciekawe emocje. Istnieje takie duże prawdopodobieństwo. Nigdy nie możemy, nie powinniśmy jednak pozwolić, aby towarzyszyły nam na dłużej. To jest trudne, ale w miarę doświadczenia uważam, że jest to jak najbardziej do nauczenia. Już w ubiegłym wieku Anna Czerwińska, która obecnie jest ikoną, można tak powiedzieć, kobiecego himalaizmu, wypowiedziała następujące słowa, że znajomość gór polega na umiejętności odwrotu.
Jeżeli się tak na chwilę nad tym zastanowimy, to według mnie istnieje i jest w tym ogromna prawda. Osoby niedoświadczone często prą na szczyt bez względu na wszystko i czasem im się to udaje, jednak zazwyczaj nie na długo. Z drugiej strony osoby obyte z górami zazwyczaj mają czas. Pamiętajmy, że góry nie, nigdy nam nie uciekną. Pośpiech, bieg i szybkość życia zostawiamy zawsze ze sob- za sobą na dole. W górach powinien nam zawsze towarzyszyć spokój i cierpliwość. I cechy te są jak najbardziej do nauczenia. Sam wycof jest dla mnie sztuką. Odwrót spod szczytu jest prosty do opowiedzenia drugiej osobie, ale bardzo trudny często do zrealizowania. Podczas sytuacji niepewnych towarzyszą nam różne, różne emocje. Czasami są one pozytywne, tak jak ekscytacja, adrenalina, a czasami są one negatywne, takie właśnie jak wspomniana już frustracja czy rozczarowanie. One są teoretycznie całkowicie inne, ale w praktyce pomiędzy nimi istnieje tylko cienka, bardzo cienka granica, którą łatwo nam jest przekroczyć. Gdy zaczynamy czuć dyskomfort i widzimy, że z kroku na krok przybiera on na sile, to wtedy jest odpowiedni moment, aby zatrzymać się i przemyśleć co nieco. Czy aby na pewno powinienem dalej iść? Albo na przykład lubię wyzwania, ale nie powinienem aż tak narażać swojego życia. Odpuszczam. Decyzja ta powinna zostać podjęta pewnie i w miarę jak najszybciej. Często wtedy towarzyszą nam trudne warunki, więc czas ma bardzo duże znaczenie. Ja chodzę po górach od trzynastu lat. Rozpocząłem wraz z tatą w wieku czterech lat. Liczba gór, na które nie wszedłem za pierwszym razem, nie jest ogromna, ale jest kilka, czy tam kilkanaście takich właśnie wierzchołków. Do tej grupy zaliczają się na przykład Dufourspitze w Szwajcarii, Moldovenu w Rumunii, Bobotow Kuk w Czarnogórze. Z polskich szczytów jest to Bystra, trzy razy ten wspomniany już Mięgusz Czarny, Orla Perć, tak samo Miedziane, Mięguszowiecki Szczyt Wielki też. I to są te wszystkie wierzchołki, które sobie przypominam. Każda z tych gór była dla mnie olbrzymim doświadczeniem i z perspektywy czasu decyzja, która została wtedy podjęta o odwrocie, była jak najbardziej trafna.
I tutaj teraz mamy to wyzwanie, jak przejść przez ten szeroki żleb, ponieważ jeżeli chcemy skręcić w lewo, skręcamy, no to tam mamy nawis, potężny nawis śnieżny, taki bardzo długi, on się przez... Nie, nie wiemy dokładnie, jak on długo się ciągnie, ale jest on długi, bo ciągle z nami idzie, ciągle go widzimy i nie mamy jak przekroczyć szerokiego żlebu. I tutaj robi się pierwsze wyzwanie, podchodzimy jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, ale tam się robi coraz stromiej.
Kilka metrów zejścia i chyba jednak będzie wycof. Niestety brakuje tyle, ale co zrobić? Tutaj jest niestabilna jest ta pokrywa. Jest w ogóle nieprzetarte, widoczność no dwa, taka se, krótko mówiąc, no i co zrobić?
I niestety trudna decyzja o powrocie, o odwrocie, szczególnie, że byliśmy zaledwie siedemdziesiąt metrów w pionie pod samym szczytem, nasza wysokość to już dwa dwieście dwadzieścia było. No nie tym razem, nie tym razem, ale nie ma co się załamywać, trzeba się skupić, góra nigdy nie ucieknie i rozpoczynamy zejście w dół. Zszedłem sobie już nie do Zakopanego, a do Palenicy Białczańskiej. Przechodzimy teraz do słowa końcowego, a więc kilka już razy miałem okazję być zimą właśnie na Kozim Wierchu, natomiast tym razem trochę zabrakło. Zabrakło siedemdziesięciu metrów w pionie. Czy to dużo? To jest w sumie mało, ale dużo, bo główny szczyt tym razem nie został osiągnięty. Natomiast jeszcze mam nadzieję, że zobaczymy kiedyś wspólnie właśnie wyprawę na Kozi Wierch okiem tej oto kamery. Ogólnie ja bardzo lubię Kozi Wierch zimą, ponieważ jest to szczyt, który jest świetnie nasłoneczniony. Jak idziemy na Szpiglas, jak idziemy na Rysy, jak idziemy na Kościelec, wszystkie te szczyty z hali gąsienicowej, tam jest cień, tam jest cień zimą, ponieważ słońce mało się wznosi ponad horyzont, nisko. Natomiast Kozi Wierch jest takim szczytem, który jest świetnie nasłoneczniony zimą i to lubię, jest tam najcieplej, jest tam bardzo ciepło i bardzo przyjemnie się tam wchodzi, oczywiście w sprzyjających warunkach, a nie w takich jak myśmy mieli, jakie właśnie myśmy mieli. A więc to jest to. Zmusiły nas do odwrotu dwie kwestie. Przede, przede wszystkim brak możliwości tego trawersu w żlebu. Tam było nawiane na tym garbie, na garbie, gdzie, gdzie powinno się trawersować, było nawiane i to nas, nam uniemożliwiło właśnie trawers tego żlebu i ostateczne wejście na szczyt. A druga kwestia, no to też pogoda zrobiła swoje, bo ona była bardzo e, trudna do wędrówki, warunki nie były sprzyjające i to też taki czynnik też wycofu e, na pewno. Mniej, mniej było widać, krótko mówiąc, e, więc to jest to. Ale co się odwlecze, to nie uciecze i e, do następnego razu. E, I, ty, i takim właśnie, takim właśnie sposobem też się dzisiaj z wami żegnam. A, a więc jeżeli wam się film podobał, to zapraszam do komentarzy, do lajkowania, do szerowania i do, e, i do subskrybowania. Także co, do zobaczenia za tydzień. Cześć!